Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witam serdecznie na moim kanale. Jestem już jakiś czas na YouTubie, więc postanowiłem zrobić pierwsze na kanale Q&A, czyli pytanie-odpowiedź. Pytań będzie 5, które sobie sam wybrałem, wnikliwie przemyślałem i fajnie będzie, jeśli coś o mnie się dowiecie. Sympatycznie się zrobiło, to można przejść do pytania pierwszego. Jak długo mieszkasz w Holandii? W Holandii mieszkam tak nie za długo, nie za krótko, po prostu jak na ten moment w sam raz. Jaki kolor lubisz? To jest bardzo dobre pytanie, no ale no niestety daltonizm wtórny nie pozwala mi rozpoznawać kolorów, znam tylko odcienie szarości. Okej, to przejdźmy do pytania trzeciego. Jaką jedną rzecz zabrałbyś na bezludną wyspę? No to jest trudne pytanie, w zasadzie to nie wiem. Okej, to teraz czwóreczka. Rapanujo, czemu ty gęby nie pokazujesz? Odpowiem może jednym wyrazem. Niebo, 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 nie. I przejdźmy do pytania piątego, którego w zasadzie nie będzie, bo tak się rozwinąłem w poprzednich czterech, że aż mi zaschło w gardle. To co, kończę już. Zapraszam na następne Q&A za jakieś może 5 czy 10 lat. Jeszcze oczywiście termin do uzgodnienia. Rok 2027 w sumie bardzo mi się podoba. Powolutku będę się z Wami żegnał. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Pozdrawiam 1 kwietnia. Miejcie wspaniały dzień. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!